Wszedłem do słabo oświetlonego pokoju szpitalnego, moje serce biło trochę szybciej niż zwykle. To nie była jednak pierwsza wizyta w pokoju pacjenta ani pierwsza pomoc przy przygotowaniu badania, ale w tej sytuacji było coś intrygującego, niewyjaśnione uczucie, które sprawiało, że czułem się nieswojo. Pan Jacobs, mężczyzna w wieku około 40 lat, był stałym bywalcem rutynowych kontroli. Często przychodził sam i dobrze go znałem, ale dzisiaj atmosfera była inna. Gdy wszedłem, zauważyłem, że wydaje się trochę nerwowy. Ruszał się na łóżku, niezdarnie się poprawiając. Jego wzrok uciekał, a ja mogłem poczuć wyraźne napięcie. Uśmiechnąłem się do niego uspokajająco, zbliżając się. Wszystko w porządku, panie Jacobs? Zapytałem delikatnym głosem, próbując złamać napięcie. Skinął głową, ale czułem, że nie jest całkowicie komfortowy. W jego oczach było coś, błysk niepokoju, niemal wołanie o pomoc niewerbalne, ale nie mogłem tego określić. Podszedłem, by pomóc mu poprawić szpitalną koszulę, gdy nagły ruch z jego strony przyciągnął moją uwagę. Coś pod koszulą przyciągnęło moją uwagę przez tkaninę. Mogłem dostrzec kształt, który nie budził wątpliwości. Na chwilę zamarłem. To nie było to, czego się spodziewałem. Moja twarz natychmiast się zaczerwieniła, ale szybko się opanowałem. Utrzymanie profesjonalizmu było kluczowe. W końcu byłem tam, żeby pomóc. Musiałem zachować spokój. Po prostu się ustawiam, by przygotować się do badania, powiedziałem, starając się złagodzić napiętą atmosferę. Właśnie w tym momencie pan Jacobs znowu się poruszył, a w niezdarnym geście jego materiał całkowicie zsunął się, odsłaniając wszystko. Zatrzymałem oddech. Nie byłem przygotowany na to. Szybko odwróciłem wzrok. Moje serce biło mocniej. Co właśnie się stało? Czy to było celowe, czy przypadek? Szybko cofnąłem się, starając się zachować spokój. Co powinienem zrobić? Czy zareagowałem właściwie? Nie miałem czasu, by zadawać sobie więcej pytań, ponieważ w tym momencie do drzwi zapukała inna pielęgniarka. Jej głowa nieśmiało wystawała z progu. Przepraszam, nie chciałam przerywać, powiedziała, zanim szybko się wycofała. Czułem, jak atmosfera w pokoju staje się jeszcze cięższa, bardziej napięta. Pan Jacobs wydawał się jeszcze bardziej zakłopotany niż wcześniej, a jego wzrok szukał mojego z taką intensywnością, że czułem się niekomfortowo. Dreszcz przebiegł po moich plecach. Naprawdę przepraszam za to, powiedział, szepcząc, jego głos drżał. Zatrzymałem się, opanowując się. To nic, po prostu przygotujmy się do pana badania, odpowiedziałem, mimo że moja głowa nadal była pełna tego nieoczekiwanego momentu. Jednak tuż przed tym, jak miałem się skoncentrować na organizacji materiału, poczułem, jak dłoń musnęła moją. Moje serce wyskoczyło z piersi. Czy to było przypadkowe? Czy było coś więcej za tym gestem?
Podczas gdy wciąż zastanawiałem się, drzwi otworzyły się ponownie. Tym razem wchodził lekarz. Wydawał się zupełnie nieświadomy napięcia w pomieszczeniu. Lekarz szybko powitał nas i skupił się na pacjencie. Zaczniemy, prawda? Zapytał z uśmiechem, co dało mi poczucie lekkiego ulgi. Dyskretnie wycofałem się, by pozwolić lekarzowi wykonywać swoją pracę, ale wychodząc z pokoju nie mogłem pozbyć się uczucia, że coś jest nie tak. Dlaczego tak bardzo mnie to wszystko niepokoiło? Później tego samego dnia, wykonując moje zwykłe obowiązki, otrzymałem wiadomość, która sprawiła, że moje serce zabiło szybciej. Pan Jacobs specjalnie poprosił o moją pomoc przy następnym badaniu. Mój żołądek ścisnął się. Dlaczego ja? Czy to po prostu dlatego, że byłem obecny? Czy może było coś więcej za tą prośbą? Następnego dnia wróciłem do jego pokoju, starając się zachować profesjonalną postawę. Ale gdy tylko nasze spojrzenia się spotkały, poczułem, że coś wciąż nie jest w porządku. Pan Jacobs uśmiechnął się do mnie, ale to nie był ten sam nerwowy uśmiech, co wcześniej. Był prawie pewny siebie. Spojrzał na mnie swoimi ciemnymi oczami i spokojnie powiedział: Myślałem o tobie. Moje serce podskoczyło do gardła. Starałem się zachować spokój, ale mój umysł już wrzał. Właśnie przekroczył granicę, a ja wiedziałem, że muszę odzyskać kontrolę nad sytuacją. Skupmy się na twoim badaniu. Powiedziałem szybko, starając się skierować rozmowę na bardziej profesjonalny temat. Ale tuż przed tym, jak miałem dostosować jego kroplówkę, drzwi nagle otworzyły się. Tym razem weszła żona pana Jacobsa, jej oczy szeroko otwarte. Obserwowała scenę z taką intensywnością, że prawie zabrakło mi tchu. Cofnąłem się. Napięcie było wyczuwalne, niemal duszące. Zostawię was, panie Jacobs. Powiedziałem, spiesząc się, by opuścić pokój, zanim sytuacja stanie się jeszcze bardziej niezręczna. Czułem jego wzrok palący mnie w plecy, gdy szybko wychodziłem, ale coś mi mówiło, że to jeszcze nie koniec. Wciąż coś czekało. Resztę dnia spędziłem skupiając się na innych pacjentach, ale nie mogłem przestać myśleć o tym, co się wydarzyło. Pan Jacobs, jego żona, jego spojrzenie, wszystko to unosiło się w mojej głowie jak mgła niepewności i strachu. Pod koniec dnia, kiedy myślałem, że już skończyłem, otrzymałem kolejną wiadomość z recepcji. Pan Jacobs ponownie poprosił o moją pomoc. Mój żołądek się przewrócił, ale tym razem byłem zdeterminowany, by zachować pełną profesjonalność. Kiedy wszedłem do jego pokoju, siedział na skraju łóżka, wpatrując się w okno, wyglądając spokojniej, ale też bardziej zdystansowany. Coś było inaczej. Czułem to, jakąś nową, ciężką energię. Odwrócił wzrok w moją stronę, spojrzenie przenikliwe, niemal wyzywające.
Cieszę się, że tu jesteś. Powiedział cichym, prawie szeptem głosem. Pozostałem czujny. Jestem tutaj tylko po to, żeby pomóc w twoim badaniu, panie Jacobs. Odpowiedziałem. Mój ton był stanowczy, ale uprzejmy. Zgiął głowę do przodu, wyglądając niemal groźnie, jakby miał powiedzieć coś, czego nie chciałem usłyszeć. Moje serce zabiło szybciej, ale jakby na szczęście drzwi otworzyły się nagle, a lekarz wszedł, ratując sytuację. Dyskretnie się wycofałem, czując się trochę bardziej odciążony. Nie byłem naiwny. Wiedziałem, że to nie koniec, ale w powietrzu było coś jeszcze bardziej dziwnego. Jak niewidzialne zagrożenie, które ścigało mnie w każdym zakątku szpitala. Sytuacja nie była tylko niezręczna, była przerażająca. Gdy tego wieczoru opuszczałem szpital, czułem ulgę, że oddalam się od wszystkiego, ale w głębi serca wiedziałem, że to nie koniec. Pan Jacobs nie pozwolił mi tak łatwo odejść. Coś jeszcze miało się wydarzyć, a ja nie byłem pewien, czy jestem gotowy, by się z tym zmierzyć.